Planowanie jest jedną z ważniejszych czynności w życiu. Dzięki temu, że planuję większość swoich działań, są one bardziej efektywne i konsekwentne. Oczywiście nie przewidzi się wszystkiego, czasami nas coś zaskoczy, coś wydarzy się nieoczekiwanego, czego nie było w naszych planach. Planując, nie zdaję się na przypadek, odpowiadam za to, co robię i nie czekam, aż ktoś mi powie, co mam robić. To jasne, że nigdy nie mamy czasu na zrobienie wszystkiego, jednak zawsze powinien być czas na to, by zrobić to, co jest najważniejsze. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jednym z założeń E D K jest rozpoczęcie jej mszą świętą. Chciałabym Was zachęcić, abyście tak zaplanowali ten dzień, byście byli na tej mszy świętej. To nie jest jedna rzecz z wielu, ale dla mnie jest to rzecz najważniejsza. Jest ona najbardziej istotna, jest ona sercem Kościoła. Więc postaraj się przybyć do Kościoła tak, żeby być wcześniej, podziękować też Bogu za to, że możesz być na E D K, że możesz w niej uczestniczyć, a może również i skorzystasz z sakramentu pokuty. Eucharystia rozpoczynająca E D K jest wydarzeniem bardzo szczególnym i bardzo ważnym. Dla mnie osobiście widok, ym, zapełniającego się kościoła uczestnikami robi ogromne wrażenie. Daje mi to informację, że za chwilę coś bardzo ważnego tutaj się będzie działo. Myślę, że dla wszystkich ten tłum z-, idących z krzyżami jest wielkim świadectwem, ale myślę też, że takim umocnieniem także dla każdego uczestnika. Razem zgromadzeni w jednym miejscu tworzymy jedną wspólnotę, taki piękny kościół, który chce się przemienić. Podczas Eucharystii otrzymujemy słowo i pokarm samego Pana Jezusa, jakby taką moc na drogę. Na końcu mszy świętej jesteśmy wszyscy rozesłani na trasy. Do tej pory byliśmy we wspólnocie, ale ten trud będziemy podejmować każdy indywidualnie. Ta msza święta mnie osobiście bardzo umacnia. Dodaje mi wiary i już na początku otwiera mnie bardziej na spotkanie z Bogiem i na prawdę o, o mnie samej. Na drodze, na trasach będą nam towarzyszyć specjalne rozważania, które oddają ducha tego wyzwania. Zaplanuj, czy po prostu zadbaj tak, aby je mieć przy sobie. Można je odsłuchać w aplikacji telefonicznej, można mieć gotowe książeczki specjalnie przygotowane, ale można również sobie samemu wydrukować. Ważne, by mieć te rozważania przy sobie w czasie drogi. Rozważania zawierają duchowe przeżycia osób, którzy żyją duchowością ekstremalnej drogi krzyżowej i są oparte na owocach ich życia. Są one wielką pomocą podczas drogi. Dzięki nim możemy bardziej zrozumieć, że E D K znaczy radykalną zmianę.
W ręku niesiemy krzyż, własnoręcznie zrobiony. Jezus niósł także krzyż za nasze grzechy, po to, abyśmy mieli życie w obfitości. Ten krzyż przypomina mi, po co, dla kogo i dlaczego idę. Normalnie w czasie drogi krzyżowej nie odmawiamy innych modlitw, staramy się skupić na swoich przeżyciach, na tych myślach, które docierają do nas, do naszego serca, aby je przemyśleć właśnie w tą długą, ciemną noc. Mówiłam na początku o dobrym planowaniu. Jednak tego, co się będzie działo podczas drogi, nikt z nas nie jest w stanie zaplanować. Jeden z uczestników kiedyś powiedział, że przed wyjściem na E D K wiemy, kim jesteśmy, ale nie wiemy tego, kim będziemy, gdy dojdziemy do celu. Podobnie tak jak Abraham porzucił swoją teraźniejszość w imię przyszłości. Zostawił to, co znał, to, co widział, w imię tego, co ma nadejść, tego, czego nie znał. Abraham podjął to zmaganie, zostawił swoje Ur i udał się do ziemi obiecanej, do ziemi Kanaan i okazało się, że wyszedł z tego silniejszy. Z nami może być podobnie. Zatem ty znajdź najbliższy swój rejon, zaplanuj dobrze datę wyjścia i zapisz w kalendarzu. To będzie twój pierwszy krok.